Elo, elo, 320, z tej strony Olek.
A jest...
I dzisiaj jest z nami Pawik!
Jej!
Ja może jeszcze teraz dobiję do Tika!
Jej!
Juhu! Jak widzicie, gram Darylem, a ja walę go moim pistoletem.
A ja jestem El Primo!
No, a on jest El Primo i mu po ryju walę moim, o, teraz to już w ogóle walę mu po ryju <laughs> moim pistoletem.
Bum! Popa, bum, bum, dostaję, bum, bum, bum.
Ale nie zobacz na to.
Po jakiego ja mam bita? Popa, popa, pisz.
Dobra, dawaj.
Dostałem takiego kurde, to nie żyje.
Gramy.
A pa, jaka łapa.
Dobra, robię cięcie.
Bim, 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 bim.
Dobra, wróciłem i gramy dalej. Przepraszam, ale musiałem coś zrobić. O.
Bim. Masz tu wyburzoną ścianę, widzisz w jaki sposób?
No.
Au. Aha, super, zginąłem.
O jelo. Aha, super, zginąłem.
Dobra. Piękne.
Dobra, jeszcze 7 sekund przeżyj. 6, 5, 0.
Nie przeżyłem 5.
<laughs>
Dobra, już przeżyłem 0.
Dobra. O, ej, jeszcze dwa pucharki i mam 17 rangę na Darylu.
Jedną zostawiam. To słyszą?
No.
To dobrze.
Chyba. <laughs> Tak, słyszę. <laughs> No fajnie. Pawik jest niestety ode mnie gorszy o jakieś 2000 pucharków.
No, 2000.
No. Bo ja mam pika.
2000 to ty masz w dupie.
Ja mam prawie 4000, ziomek.
No to ja mam prawie 3K.
No to tysiaka.
To nie mów, że 2.
No to tysiaka.
No to 1000 a 2000 to jest duża różnica. Ej, jestem ciekawy, ile to daje dużo.
Ała! No ja już się dowiedziałem.
Dobra, dużo.
6750.
No to ciekawe, ile nie. Teraz na pewno mniej. Yeah. To ja to. Siemson, ludziska, siema, siema, siema. O, gdzieś nawet się poddał. Ej, do kogo się skoczyć?
Ała!
Chodź tu. Do kogo się skoczyć? O. No chodź do kalciku, no chodź tu, no chodź.
On mnie zabił. To nie mów do niego kolciku, bo to wcale nie taki kolcik.
Widziałeś to? Tak się rozwala rundę.
Mhm.
Bo ja jestem Primo.
Rundę. Tak się rozwala rundę. A i jak to brzmi? Tak się rozwala rundę.
O nie, ta Shelly będzie mocna.
O nie.
Dobra, jest. Pyk. Widziałeś to?
Dobrze jest.
No nie, a ja ginę już, już ginę.
A ja co robię? Ja próbuję cię uratować.
A popatrz, ile ja mam życia. Popatrz to! Patrzaj to, 40.
Patrz, patrz na ile go ja go wezmę.
No fajnie, że poszedł sobie i coś zrobić.
Nara, Mati.
O! <laughs> No i elo!
Ej, patrz, ile mam power cubesów. Ile robią?
No i elo.
Patrz, 16 340 życia.
A ja wiem 11, a tu 22. O, i 17 ranga na Darylu!
A ja 15 na El Primo.
Woohoo! Dobra, again, again, again.
Dzisiaj przez cały dzień nie ginujemy.
No.
Gramy cały dzień, a nie gramy cały dzień, gramy tylko. Piu, piu.
O, i oczywiście jesteśmy dzisiaj na kanale Olek Pro i zostawcie łapkę w górę i subskrypcję pod tym filmikiem. Dajcie...
Poprzedni filmik, który w tym momencie nie nagrywam na żywo, ale ten odcinek poprzedni to jest jego tymczasowo najlepszy, więc wiecie. Należy sobie taką łapeczkę taktyczną, subika taktycznego. Żebyś mi pomógł, bo 1500 atakuje, a mam mało żyćka.
A ja zadaję 4000 na blisko.
A ja 1500 za jedną pięść! A ja walę 3. 4,5.
O jelo.
A bo nic tutaj nie podejdzie. P, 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 p. No i już nie sięgnę kolejny. Kurwa! Bo nie zginąłem, kurczę. Uważaj!
No niestety umarłem.
Ten ból mnie zabił, a ten kot rozwalił rundę. Kurde. Przez ciebie też muszę.
No fajnie rozwalił rundę.
Chodź, rozwalił rundę.
Pa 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 pam bam ba bam. Bam ba bam.
Ej, Olek, mam wspaniały sposób. Kampnę.
<laughs> Kampmy?
Dobra, to będę te dwa po prostu się kampnę. To jest najlepsza metoda, prawda? Na showdown na dół. No to żeby był showdown, czyli dwie drużyny. No i dawaj. I kampnę. Ja będę kampić. Kamperem.
Ja będę kampić z tobą. Chodź gdzieś bardziej tutaj.
Czemu?
No bo tam będzie szybko strefa.
No to się przejdzie, no to tu chodź od razu. No i co? No i widzisz tam.
No mówiłem, żeby tutaj.
Mówiłem, że tam. Bo tam by było cichutko. A nie, że ty masz tam. No widzisz, nie widzisz. Bomby. Oj, bomby, bomby!
Mnie zabiła bomba.
No niestety widzowie nie kampiliśmy za długo.
A mieliśmy, widzisz, jakbyśmy byli w moim miejscóweczce, to byśmy... W ogóle jakie taktyczne wygra, jaka taktyczna...
O, sznur. Tylko żeby tam nikogo nie było.
Wiesz, tutaj się chowaj i kampimy.
Ja ze sznurpem kampić.
No. No widzisz, dlatego mówiłem, żebyśmy kampili.
Idź po tego sznurpa.
No jestem najarany już, no. No. Czego więcej chcesz? Mojej śmierci?
Tak.
Dobra.
<laughs>
1. A ty?
Ja? Plus jeden.
Szkoda, że nie masz 18 rangi, byś nic nie dostał.
Mam 18 rangę na Shelly.
No i co?
Gówno co.
O, ja myślałem, że za nie ma, bo sprzątają.
<laughs>
Wiesz, na ten dystans nic tam wydał?
A na taki już nie.
Taki też.
Na bardzo bliski dystans nie ma ze mną szans.
No chyba.
<laughs> No dobra.
Rozwaliłem rundę? Tak się wygrywa. Ty to tylko zniszcz mi serduszko i...
Ej, ziomek! Wiesz, ja teraz jedną takim serią zadaję 4000?
O kurde! Ale ten płyn mocny.
Widziałeś to?
Mhm.
Ja jedną taką serią zadaję 4800.
Dawaj do niego. Bijaj. Ty. Ale poczekaj na mnie z sami. No super, nie?
No super.
Bo miałem 1200 życia więcej, a tak to mam tylko 400. No i to są te życie, to jest to życie.
Ja zabiję, ty się nie bój.
A ult?
I co? To mnie ult. Ona mi zadała tylko 3000, a ja jej zadałem
Całe życie.
no, jedną taką tu. Zadałem jej, wiesz ile ja jej zadałem? 6000 jednym takim tu.
To? A myślałem, że tu.
No właśnie tu.
A się, że tu mówisz tu, a myślałem, że tu.
No tak, no właśnie mówię tu.
Aha, tu, no to, a taki to są ty
Ej, w ogóle widzowie, wy słyszycie Pawła? Jak jest tak daleko?
Jeee, dobrze by było. Tak chociaż troszeczkę widzowie mnie pamiętali. Przynajmniej dla mnie wiem, że żebrak łapeczki w górę, ale dajcie przynajmniej dla mnie, kurczę, to z mojego powodu, bo nie dać, no to jest zło.
Chamstwo.
Ale wiesz co to zrobiło?
Ej, Maciek to jest cham.
Maciek tak nie XD.
Aha. Widziałeś to?
No. Nie idziesz po tego
Nie.
No, bo on ma ulta, uważaj, bo on może sobie, wiesz, kopnąć. Ucieknąć.
Uwalęła mi bułkę.
<laughs> Ale w ogóle czym ona strzela?
Piper?
No.
Parasolką. Rozpędzoną 180 km na godzinę.
Parasolką.
No tak. A tu rozwala.
Strzela para... Ej, jak to brzmi? Strzela! Strzela parasolką!
No, tu się Popatrz!
Rzuca, nie... O, sznur.
Ej, jestem ciekawy, ile atakujesz. Piper!
Oj, dwa sznurpy mam.
Piper. Cześć. 4400, dobra, dużo atakuje, nieważne.
No! No!
Dobra, 4400 atakuje.
No! No! Umarłem.
Wiem.
I jak?
Jeden.
Przyjmiłem pełne życie i sznurka. Dobra, robię pauzę. Wróciłem, za chwilę przychodzi.
Ej, wiesz, że ten event zaczyna się za 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
4, 3, 2, 1!
Nie.
0. Zadyma.
Nie. O, nowy event.
Travel ball, czyli zadyma.
Gramy zadymę. Zadymiemy tą zadymę.
Nie lubię zadymy.
No ej.
Zadyma jest nubska.
Fajna jest, ja strzelam cały czas gole.
No właśnie.
No więc byś wygrywał.
Nie, przegrywałbym.
Wygrałbyś?
Julka, ja nagrywam odcinek, nie gadaj. Tylko wy... Ja. To mogłabyś iść ciszej.
Dawajcie tą piłę, dawajcie tą piłę, dawajcie tą piłę, dawajcie mi tą piłkę! Czerwony ma gałę. Czerwony, ty, czerwony, ej, czerwony!
No! No! O, yes. <laughs>
L, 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 L,
Mojang.
Moja,
Mojang to twórca Minecrafta.
no moja.
No.
Nie. Przecież martwisz mnie. Ucieczka! Taktyczna ucieczka. Wystrzał!
Nie no.
Wystrzał kolejny. Nie! Przyjął mi piłkę! Przyjął mi piłeczkę, zabrał mi piłkę.
Nie stukaj tak.
Czemu?
Czekaj, robię cię. Dobra, kończymy odcinek. Przepraszam, że taki krótki w porównaniu do moich 30-minutowych, ale dobra, elo, elo, pa.